Siemanko YouTube, witam we vlogu na moim kanale. Mamy godzinę czwartą trzydzieści. E, dlaczego tak wcześnie zapytacie? Ponieważ dzisiaj jadę do Warszawy na e, warsztaty z pozowania Road with the Road. E, Posing with Pro, e, który prowadzi Damian Kuffel i Paweł Kowalski. Jest to dwóch zawodników pro naszej polskiej sceny. E, ja jestem dwa tygodnie przed zawodami, w sumie dokładnie dwa tygodnie przed pierwszym wyjściem, e, dlatego warto jest doszlifować jakieś tam szczegóły. E, warto, żeby ktoś zobaczył to swoim okiem, e, szczególnie zawodnicy, którzy wiedzą, o co chodzi. Mm, więc co, ja aktualnie jestem z psem na spacerze, e, później do, do domu, wezmę jakiś prysznic, e, jedzenie, rzeczy na trening e, i będę ruszał na dworzec, ponieważ o godzinie szóstej mam busa do Warszawy. Dobra, ja już jestem w Warszawie. E, teraz udaję się na siłownię Zdrofit na Wilanowie. Tam będę robił trening z Pawłem Kowalskim. E, dzisiaj wleci trening ramion, ja już jestem po posiłku. E, piękna pogoda, podróż minęła bardzo, bardzo sprawnie, także e, lecę na jakiś autobus i już pewnie widzimy się na siłce. Dobra, my już zaczynamy trening, rozgrzewamy się powolutku i zobaczymy, co tam dzisiaj poleci. Niby delikatnie, ale wiadomo, jak to się zawsze kończy. Dobra, my już lecimy z treningiem. Patrzcie w ogóle, co tu się dzieje. Dokładane hantle. Chłopiec nienormalny, jest świrem. Także jakbyście chcieli kiedyś w Warszawie zrobić trening ciężki, to polecam. Dobra, jesteśmy już po treningu. Trzeba dobrze zjeść. I zaraz będziemy lecieć z pozowaniem. Ekipa się zbiera. Także będzie mocno. Czekamy jeszcze na Damiana, na resztę. I będziemy lecieć z tematem. Także smacznego i do zobaczenia potem.
Także warsztaty już za mną. E, bardzo dużo wiedzy, bardzo miła atmosfera, fajne osoby, miło było poznać. E, kilka osób będzie ze mną startowało. Jak nie na tych zawodach, to na następnych. Fajnie było poznać też Damiana, Pawła osobiście. Zazwyczaj widzę te osoby tylko w internecie, dlatego fajnie było zrobić trening, fajnie było pozować, pogadać, dostać feedback. E, ja właśnie biegnę na e, autobus, żeby się nie spóźnić. A w tej Warszawie to czasami powiem wam, że te przystanki mnie irytują. A na ten moment, jak już jestem na takim etapie redukcji, to też ilość osób tutaj strasznie mnie wkurwia, że tak powiem. Także to się wypika i, i właśnie minąłem dziecko, które by wpadło mi pod nogi. Dobra, lecę. Dobra, już dojechałem do Białegostoku. Wszystko poszło w miarę gładko. Eee, droga długa, strasznie gorąco, nogi zmęczone, cały dzień pozowania to naprawdę daje w kość, e, szczególnie spięcie czwórek, dwójek. E, czuję, czuję, na pewno jutro też będzie e, fajny stan. Wracam do domu, zjem jakąś kolację. E, I to by było na tyle chyba. E, nagram wam jeszcze może swojego omlecika, bo powiem wam, że będzie naprawdę smakowicie wyglądał na pewno w moich oczach, ale przynajmniej zobaczycie, co tam sobie podjadam. Także widzimy się jeszcze w domu i myślę, że tam się już pożegnamy. Lecę spać, także dziękuję, że obejrzeliście. Może ktoś został do końca, to możecie napisać komentarz, na przykład kto obejrzał cały film, zostawić jakiegoś kciuka w górę i ewentualnie udostępnić. Także będę bardzo wdzięczny za wszystkie interakcje. Na razie, trzymajcie się, siema.